Masz więcej pieniędzy czy wolnego czasu?
Więcej pieniędzy.
Udzielałaś kiedyś wywiadu na kacu?
Ja nie mam kaca za bardzo.
Potrafisz przyjmować komplementy?
Nie bardzo.
Masz jakieś przesądy?
Jak wracam do domu, <laughs> to jest jakieś głupie. Ale jak wracam do domu, bo się cofnę po coś, to muszę policzyć od dziesięciu do jednego w tył, to znaczy dziesięć, dziewięć i spojrzeć w lustro.
Mhm. Mhm.
Chodzi o to, że odwracamy świat, tak? Że jakby, a skąd to się wzięło, nie wiem, coś musiałam przeczytać.
Co kupiłaś za pierwsze duże pieniądze zarobione w swojej branży?
Nie było jakichś takich spektakularnych rzeczy, żebym kupiła coś takiego. Nie.
Jaki film sprawia, że płaczesz?
O rodzinie. Takie na przykład są takie banalne i kiczowate czasami seriale, które ja oglądam, bo one mnie tak ładnie wyłączają i rzeczywiście wtedy potrafię się wzruszyć.
Mhm. Jakie są trzy twoje ulubione seriale, które od razu przychodzą ci na myśl?
Sukcesja, niewątpliwie.
Mm. Że
Sto lat samotności mi się podobał i Noce i dnie.
miałaś moment w swoim życiu, że czułaś się zupełnie samotna?
To są takie momenty, ale to było moje przekonanie jakieś, bo zawsze miałam przyjaciół i zawsze miałam do kogo, komu się wypłakać.
Mhm. Mhm. Kiedy ostatni raz byłaś singielką?
Teraz jestem cichy.
Ciche czy głośne kłótnie? Brałaś kiedyś twarde narkotyki?
Pewnie tak, pewnie spróbowałam, ale po razie.